Ja, coś trzeba doglądać do tego jedzenia. Dawno w sumie Mammona nie oglądałem. Co tam słychać? A, u Reanunu już... Gdzie się teraz Mammona ogląda? Reanunu coś dodaje? Jeden miesiąc temu. Najnowsze. Ostatni raz? Ostatni raz. Wszyscy szoterzy się poddają. Mammon początek... Czekaj. Nie z IRL-a. Ścierwił monitor. Trip niepolskim busem. Trodal teoria symulacji. <laughs> Jest pijackie opowieści. Z Ligusi. Otwieranie skrzynek, a to wkurzony na klientkę. O tym słyszałem wiele, ale tego 16 minut, ojej.
Witaczmy. W co jutro na streamku bramy myszeczko och.
Tak? Jutro będziemy grali Chernobylite, 2 godziny sponsorowane. Pojutrze będzie też sponsorowana gra, też 2 godziny. War Robots. A poza tym to nie wiem, coś wymyślimy. Będą dwie sponsorki. 2 godziny jednego dnia, jedna gierka i 2 godziny drugiego. Będzie Chernobylite i War Robots Frontier. Dziękuję, Skunetti. Reklama? No dwie gry będą. A, widelec.
Cześć Schizo, cześć Roluś, cześć Aweju, siema, siema.
A żeby się Mammon na dziewuchę denerwował?
Cześć Maniek, Piston. Nie no, to tylko Ania jest przecież, to sama koleżaneczka. I tam jest Poppy na supporcie.
Czemu się Mammon denerwuje na kobitki?
Już mogę z tobą zakłady robić.
Dawaj.
Nawet ulti nie odpalisz przy Poppy.
Dobra.
Wiesz, jakie to jest...
To już jest od samego lobby
Okej.
No,
O ile?
atmosfera zła.
słuchaj, wiesz, jak to będzie wyglądało? Ty odpalasz ulti, ona w ciebie fleszuje i cię młotkiem do bazy śmiecia do śmietnika.
No już na pewno.
Bo tak robi Poppy. To jest skill Poppy. Zakręca młotkiem i cię wy...
Ja to wywalę Eryką.
No.
Ale patrz, nie zagramy tego.
Witold ma dwa tryby w strzelankach, God mode wymiatacz serwera i warzywo bot, dajcie spokój.
O, nie zagramy, bo nikt nie będzie grał na
No.
Niestety który tryb bierze góry wybiera losowość, bo przecież Witek kocha kasyno, a że kasyno wygrywa to zwykle Witek gra jak warzywo sadgę KC Gucio zrób mi dziecko.
Tak. Ale to nie jest... Ale to nie jest... Nie zrobię, ale to nie jest sam CS. Jak grałem w Hotsa, to było to samo. Moim największym problemem była niestabilność. Że potrafiłem zagrać jak nie ja i tak bardzo, bardzo dobrze, ale generalnie to, czy zagram dobrze danego dnia, czy nie, to rzut monetą był.
Mel, póki się nie zbanuje, bo będzie jeden drugiemu zazdrościł, że on wziął Mel, bo miał first pick i będą się tagować. W ogóle mi się do czatu łączy.
Triple to starość? Nie.
Ty możesz tam pisać? Czy masz connecting?
Mogę.
To weź, napisz go, że there is no possibility that you would play that on the second pick, because everybody first pick that shit.
Ty, to jest już wyższy poziom. On...
Bo ja mu nie mogę napisać, bo ja nie mam, bo ja mam
O, no.
<laughs>
connecting. A się będzie pruł, że mu zbanowałem, a niestety no nie ma opcji, żeby ktoś to zagrał bez first picka.
Już piszę.
Po prostu nie ma, bo każdy to bierze.
Już piszę.
No Soraka ci zrzuci się gówno na łeb i ci wyłączy to.
Dobra, nie będę.
Nie, no właśnie musisz tak myśleć, bo to nie są ludzie tej rangi, to są barany, które mają wyższą rangę i po prostu nas snajpują też. Musisz się z tym liczyć, że to nie możesz patrzeć na to jak na gościa, który nie umie grać. Słuchaj, no goście z Irona nie biorą Diany, bo nie umieją nią grać.
To już się od razu mówię.
Kiedy myślisz, że jest taki ark metamorfozy, spokoju, wszystkiego, a tu kurwa, jesteś z błędu wyprowadzany.
A Diana jest teraz jednym z lepszych tych dżunglerów w grze, więc to jest osoba, która ma jakieś pojęcie o grze, że to bierze, rozumiesz?
Dzięki, Szkocik.
Aha, ty cały dzień jesteś w tym, no to ja wstaję, no cię, to weź dawaj.
Ja do mnie.
Chyba, o kur... Ja pierdolałem się, bo co na Discordzie pisałem. Typowe, no mam ważną sprawę w tą grę. Tak, sorry Ania, nie to, że ten, ale no wiesz, o co chodzi. Miałem ważną sprawę do załatwienia akurat na jutro.
Jasne. Ja cofałam, więc dopiero biegnę.
No niestety. I dlatego mówiłem, żeś wzięła normalnego ludzika, bo w tym momencie przegraliśmy grę.
No nie, kurwa. No nie, no. <laughs> Nie, jak można tak?
Bo twój ludzik robi pałę, po prostu.
No nie.
No niestety, no mamy po gierce.
Kurwa.
Ania, będziemy scenę chować, ja nie będę z tymi frajerami grał, dobra?
No nie, no no.
Bo to nie ma sensu, żeby jakiś frajer jebany w nocy mnie w człowieku i snajpił.
Boli mnie prawda? Nie boli mnie prawda.
Luz.
Bo to nie jest normalne zachowanie, żeby ci ludzie w Ironie takie coś robili, poza tym ci goście wiedzą, jak grać, więc to są smerfy. Już teoretycznie w tym momencie jakby repy dostali, to dostałem za sniping z tego, no nie?
Ja mu napierdalam co rundę teraz.
Bo to już jest zbyt ewidentne, że weszli nam na naszą linię, odcięli nas od creepów i w ogóle specjalnie się na naszej linii skupili. A Riot ponoć zaczął banować za to, więc ciekawy jestem, czy faktycznie zaczął za to banować Riot, czy nie. Chciałbym to sprawdzić chętnie.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Guci, znalazłam fajną gierkę na Streama, Death Stranding Director's Cut.
Ciekawy jestem.
Nie widziałam, aby ktoś na polskim Twitchu w to grał, a ciebie zawsze fajnie się ogląda. Pomyślisz coś? Zagrasz? Proszę Guci 3.
A ja widziałem twoją wiadomość jeszcze zanim donate'a wysłałaś z tym. Nie wiem, to było chyba z 4-5 dni temu, pamiętam tą wiadomość. I no generalnie już kilka razy ludzie proponowali, żeby zagrać w Death Stranding, natomiast też usłyszałem opinię, że to jest symulator kuriera i że to jest nuda totalna i jakoś mnie odstraszyło od tego, przyznam. No. Bo przy premierze jakoś myślałem coś nawet, żeby to ograć. Ale ludzie mówili, że to jest nudne i się średnio nadaje. Więc może być, kurczę, ciężko, przyznam. No. Czemu obrałem dupę Mammonowi? Nie obrabiam dupy Mammonowi.
I tym bardziej już ci mówię teraz na 100%, że nie odpalisz żadnego ulti, bo będzie ci ten śmieć na łeb to rzucał cały czas.
Na 100% ma.
I z tym ludzikiem trochę, bo bardziej powinnaś pod pasywki zagrać, pod to, żeby coś zrobić, no nie?
Ma pewność.
A nie tylko bazować na ulti, bo MFK niestety tylko na ulti bazuje. A w tej gierce no niestety to się nie uda. I specjalnie jeszcze wziął Udyra, żeby pod naszą linię grać śmieć.
Dobra, dam radę.
Nie, no szkoda czasu mi, ja nie będę bawił czuć dzieci, jak się ktoś inny ruchał, ja nie miałem z tego przyjemności. Dlaczego mam teraz obowiązek za kogoś przejmować? Zobacz, to nie jest naturalne, że gość puszcza ptaka w nas na linii, bo on powinien puścić ptaka, że wie, gdzie jest dżungler. To jest 100% już ci mówię, no nie? Zobaczymy, ciekawy jestem, czy Riot faktycznie to banuje nagle.
Kurna chata.
Cześć Redix, patrz, zobacz, specjalnie we mnie ptakiem, widziałaś to?
No. Nie.
<laughs> Gratuluję. Wszystkie skiny, które ma na koncie, straci. Brawo.
Skinki. <laughs> No nie, no, kurwa.
Widzisz, problem z regulaminem Riotu jest taki, że każdy ma go w...
To jest piękne. Piękne to jest.
No gość ma to, że on dostanie bana na konto za 10 zł.
Proteziak spokój.
I póki Riot nie zacznie robić multibanów na wszystkie konta po kolei, po tym IP, to ludzie nie zaczną tego respektować.
Dziękuję za subskrypcję.
Bo jeżeli by faktycznie za te oszukiwanie, snajpienie czy cokolwiek, czy za jakieś przewinienia robili bany na wszystkie konta, za takie większe przewinienia, to ci ludzie by się bali takie rzeczy robić. Bo aby kolega kolegę wołał, chodź posnajpij mnie, bo stracę wszystkie konta, bo w sumie masz rację, to nie snajpimy. I tak by to wyglądało, bo by kościołowi było szkoda 100 skinów stracić, czy 300. A tak jak on sobie traci 10 zł i se nowe konto zaraz kupi, to on ma to w chuj. I to jest problem Ligi Legend.
Stop. Zaczyna się 6:38. Boże święty.
Nie wiem, jak nie zrozumiał tego, co powiedziałem, ja wychodzę z tej gry zaraz. Bo to nie ma sensu.
Nie wychodź!
No zobaczysz.
Ale tak to wygramy, więc...
<laughs>
Zesramy się, nie wygramy, bo on specjalnie gra pod tą linię, żebyśmy tutaj nic nie mogli zrobić. A nasz dżungler robi pałę. Nawet nie jest inteligentny do tego stopnia, żeby wziął Zaka. Najlepszą postać, która wyłącza dwie osoby przy ganku, nie jedną.
No i brakowało mi. Brakowało mi dawki.
Bo łapie jedną, łapie drugą.
No ale my gramy na brąz, jest te, żelazo, no.
Shotów Mamona.
Wiesz co, aż, bo normalnie ci po inteligencji zaraz pojadę. Czy uważasz, że ludzie tak z Irona i z brązu grają, tak?
Oho.
Że wiedzą, gdzie wchodzić, znają timer?
Ale mówię o naszych, no, o naszym junglerze.
Co jest kurna chata?
No ale ja mówię o przeciwniku. Ja mówię o przeciwniku, że przeciwnik nie jest z tej rangi. Bo to jest widać, co oni robią. Po movemencie, nawet po atakowaniu creepów. Zobacz, czy robi kajtowanie ktoś na Ironie, pokaż mi gościa z Irona, który kajtuje creepy. Nie miałeś slowa?
Co się tak nakręca?
No miałam!
No to dlaczego nie dałeś slowa? Ja bym dał podbicie, walę Q, ty walisz ulkę.
Ja miałam slowa, że ja miałam
Co jest kurwa w tej grze?
A.
slowa!
No to mi chodziło, czy E nie miałaś, żeby rzucić.
To jest jakiś gorszy dzień jest chyba dziś, serio. To jest przypierdolka do wszystkiego.
Bo wow, nareszcie.
<laughs> Co jest?
15 razy ulti mogłaś dać, Ania, prosiłem.
Wiesz, że many nie miałam!
Bym powiedział, czegoś innego nie miałaś, a nie many.
O chuj chodzi? Nie no, aż tak to nie było. Aż tak to nie... Zniknie, kurczę, aż tak to chyba nie było. Tym bardziej, że wiecie, to nie są relacje Mammon Cinkrof, gdzie tam sobie pojadą po czymkolwiek i potem jest gites, tylko tu chyba taka bardziej jeszcze nierozruszana ta relacja i takie teksty, no dziwnie brzmią.
Widziałaś Udyra? To gdzie jest?
Dżungli.
No nie. Udyr tu jest na linii, patrz, się wchodzi nam cwaniaczek. Dlatego jestem lepszym graczem i zrobiłem tam wardy wcześniej. Bo przewidziałem to, że skoro wizję zrobiliśmy u góry, on będzie chciał od dołu wejść na linię, zobacz.
Nieźle.
Już nie taki nubek jestem, jak byłem kiedyś. A dlaczego na przykład wcześniej nie odpaliłaś, jak dałem mu slowa tutaj, między turetami, gdzie nie mógł już nigdzie uciec na boki, tylko mógł w linii prostej?
Miałam złą pozycję.
No nie miałaś złej pozycji.
Miałam.
Martwy, bo on nie może nigdzie uciec, bo ani nie flesznie przez ścianę, bo jest za gruba, ani nie odejdzie do tyłu, bo dostanie ulti, ani w twoją stronę nie pójdzie, a w lewo nie może, bo jest turet. A, zastanawiałem się, dlaczego on tu przyszedł, bo powiedziałem na live i się w krzaki schował, rozumiesz, czekał frajer na mnie. Jaka frajerska Rozumiesz? Bez honoru. Ty, on się w krzaku schował tu. Jak powiedziałem, że idę na bota go zabić. Jaka bez honoru, człowieku bezczelna, ty. To nieźle, rozumiesz? Powiedziałem na live, że idę gościa na bot zabić, to zszedł z linii, udał, że się cofa i wszedł w krzak. Nie chcemy wygrać? Nie ma problemu. Można tak od razu zrobić, będzie szybciej.
Chcemy, chcemy. Przestań!
No nie, no taka jest prawda, no. Za bardzo gridujesz na ulti. Jak wiedzieli, gdzie stoimy, co? Na śmietniki. Ciekawe skąd k***a wiedziały, że tu jesteśmy. Ciekawy jestem. Ale to jest dobre, bo jak robisz repa, to oni później cały meczyk przeglądają i się faktycznie zastanawiają, czy ktoś mógł wiedzieć, że tu jesteś, czy nie. Ja im jeszcze dam linka do tego woda, żeby sobie zobaczyli, co mówiłem, kiedy mówiłem, jak reagował na to przeciwnik.
Ale dzisiaj naprawdę Kamil przerasta sam siebie. Czasami nie ma takich dni, że on taki jedzie po bandzie.
No.
Ale dzisiaj jedzie ostro.
Dziś mocno jest. No.
No nie wiem, no niestety, ja już się nie ruszam. Jak wy macie mnie zostawiać kolejny raz z przodu i ja mam ginąć, to ja już nie gram.
Dobre było? Dobre było. Dzięki.
To nie ma dla mnie sensu.
Mięso z ziemniakami i mizerią.
To tłumaczę od 20 minut, czy od 30, że na mnie jest fokus i tak każdy ma to.
A mizeria z octem kieleckim 10% spirytusowe. Taka dobra.
To teraz grajcie sami.
Grajcie kurwa beze mnie.
Przestań.
No nie, no już się mówię poważnie, teraz sobie będziecie beze mnie grali.
Ale przestań, ja na chwilę odeszłam tak do góry, a ty, ja nie wiem, co reszta robi teamu, nie
No,
Polecam wam do
odpowiadam
ty odeszłaś sobie do
mizerii
za nich.
góry, gościu zobaczył mierkę i mnie zabili od razu, więc no jest po prostu koniec, no i tyle.
spróbować octu dolać. Bardzo smaczna. Bardzo. Ocet kielecki 10%.
Chcecie to poddać, nie ma problemu, ja se mogę powygrać to albo poza streamem, albo gdzie indziej.
Spokój się, no ale też nie musisz się pierwszy wpieprzać.
Jeszcze grę, bo mnie zostawiają cały czas sami, tam ci specjalnie w 4 osoby na mnie biegną, a wy mnie zostawiacie.
Spirytusowy? Na słono? No zaraz wam pokażę jaki. Przyniosę, pokażę wam, bo już nie pamiętam.
No to i co ja mam zrobić? Zobacz, widzisz co się dzieje czy nie? Kolejną erkę dostaję. Oni wiedzą, że mam team głąbów, którzy nie będą mi pomagać. Oni wiedzą to. I dostaję erkę za każdym razem, po prostu.
Wygrywamy to, wygrywamy, tylko...
Da, zesraliśmy się, a nie wygraliśmy, jest już po grze. Nie wiem, poddajmy to, ja już stoję AFK. Jak coś, no nie? Biegajcie se po lesie. No tak.
Nie! Nie!
Dokładnie 7 minut temu ci powiedziałem, żebyśmy się zgrupowali, dalej masz wypierd... Przez koniec gry. I tyle.
Mina.
Ja se stoję teraz AFK, a wy co róbta to kurwa chce Nie, no moja wina.
To jest moja mina.
Mam go podbitego, nikt go i tak... No, klikam tak, niech się poddają te ścieki i niech wypierają.
Taki.
Dalej se biega, zobacz gdzieś.
Do mizerii.
Zobacz, dalej ma...
Bardzo smaczna jest mizeria z tym, tylko nie za dużo.
Ale ja już nawet nie mówię, mam też.
Delikatnie.
Też będę miał w nią jak ona we mnie ma.
Super, polecam spróbować.
Co to mówię?
Kielecki.
Żeby później nie było pretensji.
Spirytusowy.
No samerki dwie.
O. To teraz powiedz mi, jak dostałeś dwie erki, jak cztery osoby wszystko we mnie? Wytłumacz mi to teraz. Akurat teraz jest okazja, abyś to mi powiedziała.
Tam RK Aszki, dostałam RK Aszki, a później RK Wiktora goniła nas, ale uciekła.
No, no. To ciekawe, bo erka Wiktora zabiła mnie tutaj. Ty twierdzisz, że ona cię goniła. Co ty mi p***isz, Ania?
No ale jeszcze też grzyba dostałam w międzyczasie.
No to niezłe ulti. To niezłe ulti ci powiem.
Ale nie krzycz na mnie, Kamil!
Właśnie nie wydarłem się, tylko cię właśnie...
Krzyczysz na mnie cały czas!
Po prostu cię wyjaśniłem w tym momencie. Twierdzisz, że cię kurwa dostałeś dwie erki, ale 4 we mnie poszły na
<laughs> Czemu?
No ale nie mogłam tam wejść, no.
środku.
Miałam 200 HP, no co miałam zrobić?
<laughs> Jest kurwa.
Jakiś nobów przegrywamy, bo biegasz se po mapie, człowieku.
Cześć Parker, chyba.
Co?
Biegałaś se po mapie przez prawie 10 minut, oni nas zabijali.
Czyli, dobra, nie. Powiedz mi to w twarz, że uważasz, że to jest moja wina, że
A powiesz mi to w twarz?
No uważam, że twoja
przegrywam.
<laughs> No nie no.
wina, że nie było cię z teamem, tak, uważam tak. Bo jak mówiłem od 10 minut do ciebie, już przepraszam, w tym momencie od 12, żebyś z nami biegała, to dosłownie przed
Jezus Maria, co jest? Czemu oni się...
Raz to powiedziałeś.
chwilą, dosłownie minutę temu,
Raz to powiedziałeś.
To nie wyjdzie, widzowie, chyba.
dosłownie jeszcze cytuję, takie słowa
Czekajcie, z jakiej to jest daty? 6 dni. 6 dni temu.
powiedziałem, że skoro ty masz w siebie.
A czy ja oglądam twojego live'a?
Nie, ale ja pokazałem widzom, nawet widz z czatu słyszał, że mówiłem, żebyś na środek poszła 15 minut temu, jak nie 20 minut temu.
Wyjdzie? To nie wyjdzie. To nie wyjdzie. Bo ja to tam często tam wyjebane, niech se ktoś gada co gada.
Nie biegałeś z teamem, oni biegali jako piątka i nie mieliśmy AD carry,
Ale demonik nie wytrzyma.
Ale dalej...
cały czas se dwóch we mnie.
Demonik nie wytrzyma.
No jak to nie po prostu mówisz mi to w grze, a nie im.
Będzie kłótnia.
Przecież mówiłem do ciebie, ty jesteś, nie wiem, jakaś dziwna. Powtórzę ci jeszcze raz w tym momencie, tylko wolniej, bo nie zrozumiałaś, więc może zrozumiesz teraz.
Nie wiem, przesadza Mammon trochę.
Mówiłem do ciebie 15 minut temu. 15 minut temu do
Ale raz
Nie no,
ciebie mówiłem. No i
powiedziałeś, że
mnie troszkę już to
to przepraszam,
czemu mnie nie ma na midzie.
wkurza nawet.
nie wiedziałem, że nie zrozumiesz, jak raz powiem. Przepraszam, mój błąd, okej? Nie wiedziałem, że nie zrozumiesz, co to znaczy chodź z nami, bo oni biegają w piątkę, nas
Jasny gwint, co jest?
Kamil!
zabijają. Przepraszam cię najmocniej, Ania.
Starczyło powiedzieć po raz drugi, trzeci, chodź do nas na mida, my się bijemy.
Z 10 razy powiedziałem to przez całą grę, a ostatnim razem 15 minut temu i stwierdziłem, że skoro nie reagujesz, to mam w ciebie tak jak ty we mnie.
Powiem, dobra, pójdę.
To mam ci jeszcze powiedzieć.
Ale ja nie miałam cię... Ja nie wiem, co się dzieje na tej mapie.
Przecież, ale jak się...
Ja rozumiem, że jestem chyba żelazem.
Ale to nie chodzi, jaką ty masz
Ja sobie biegam gdzie chcę.
Nie no Witold, czy tobie sufit się na łeb spierdolił?
rankę, tylko o to, co ktoś
Przecież już dawno ustaliliśmy, że produkty z napisem kielecki jedzą tylko te warszawskie mędy, a ty tu przynosisz ocet kielecki?
Ale to jest ocet.
To tak jakbyś nam napluł prosto w twarz.
A jaki ocet może być inny? Jest batalia Kielecki versus Winiary. Nie ma Winiary octu.
do ciebie mówi.
Raczej się nie spotkałem.
El Pepe. El Pepe.